Obiecałem, że będziemy uruchamiać Poloneza Stratos i to właśnie dzisiaj zrobimy. Za chwilę będzie tutaj jeden wielki ryk i hałas. Zapraszam do oglądania. Właśnie dostałem instrukcję obsługi. Nie wiem, czy dobrze ją pamiętam. Pierwsza rzecz, dwa razy pedał do oporu, znaczy najpierw guziczek on, dwa razy pedał do oporu, pedał do połowy i ogień. Stacyjka jest przekręcona. Dobra, stacyjka. No, głośniej, głośniej to za chwilę będzie. Pompa. Raz, dwa, połowa, odpalamy. O Jezu, taki hałas, że nic nie słyszę. Własnych myśli. To jest Polonez! I ktoś powiedział, że polska technologia jest kiepska? Powiem wam tak, kompletnie nic nie czuję, nic nie słyszę. A jeżeli ktoś mówi, że Polacy nie umieją robić samochodów, że nie znają się na motoryzacji, zapraszam do Muzeum Techniki i Przemysłu w Warszawie. Polonez Stratos, murowana satysfakcja.